Cześć widzowie, z tej strony Fame. Dzisiaj y, pokażę wam, jak zbudować no taki taki no taki dom w stylu takim średnio nowoczesnym, to znaczy takim drewnianym z połączeniu kamienia. Y, przepraszam, miał, miał być jeszcze y, raz odcinek z murów, ale nie miałem na nich pomysłu, więc no jest z tego, teraz wlatuje intro i lecimy.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's
Dobra, widzowie, to tak na początku. Potrzebujecie spruce logów albo jakiegokolwiek. Dajecie y, raz, dwa, trzy na trzy wysokości i na trzy odstępu. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Raz, raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. Y, raz, dwa, trzy. I raz, dwa, trzy. Później robicie taką, łączycie je w ten sposób. W ten sposób to łączycie. Tutaj dajecie tak. Yy, tu to łączycie. Tu dajecie tak. A nie, dobra, przepraszam. Tu jeszcze tak. I nie, dobra. Przepraszam. Tu ma być tak. A tu tak. Tu tak. Dobra. Tu i tu. To trzeba zrobić tak. Dobra. I mamy taki kształt. Teraz robimy na każdy, na rogach robić raz, dwa, trzy, na trzy wysokości na każdym rogu. Raz, dwa i trzy. Raz, dwa i trzy. Później robicie szkielet, czyli tu dajecie dwa i tu dwa i wychodzi wam takie coś. Tutaj, tutaj i wychodzi wam takie coś i tu jeszcze. I takie coś wychodzi. I robicie to samo z drugiej strony. Przepraszam, jeżeli słychać mój telefon. Dobra. I takie coś wam wychodzi. Później robicie tu, tu i tu.
Dobra, tylko tutaj, przepraszam, ale odpisuję. Dobra, robimy tak. Teraz robimy schodki. Bierzecie schodki i na każdym z rogów robicie tak. Tu dajecie w ten sposób, tu w ten, tu tak. I powinny wam wyjść takie rzeczy. O, tak, tak i tak. Wychodzi wam tak, tu, tu, tu. A nie, przepraszam. Yy, to powinno być, tutaj powinien być blok. Przepraszam, tutaj się już przecież zagalopowałem. Tu powinien być blok w tym miejscu i w tym. Dobra. I teraz y, robicie do góry na ten blok i tu. Na ten blok i tu i na ten blok. Tu i tu, tu, tu i tu. I takie coś macie. Tu dajecie tak i na samą górę dajecie blok. Robicie dokładnie to samo, czyli tak i tak, blok, tak i tak, i tak, i tu, i tu, dobrze. Tutaj dajecie tak i tu. A, dobra. <laughs> Nieważne, co ja tu zrobiłem. Tak powinno być. Tu, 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 tu. Nie no, czy ja tu na... Nie wiem, wszy... Dobra. Jeszcze raz, <laughs> okej? Dobra, nie, dobra, to jest dobrze. Tu. I tak. A nie, dobrze. Wszystko jest okej. Eee... <laughs> Przepraszam, ale coś tu się stało. Nie. Jest prosto. Tak, dobra, <laughs> nieważne.
I tak, jak macie to, to bierzecie tu schodki, yy, stairsy. Ja akurat zastosuję dark oakowe. Akur-, akurat tak, tak mi się jakoś podobają dark oakowe. I dajecie je y, tu, y, w tym miejscu. Jak to było? To było tu na pewno. Na tym bloku. Aha, dobra, przepraszam. Y, tu dajecie. Wiem, bo tutaj mam pokazane, jak to powinienem zrobić. Tu dajecie deski. Tutaj dajecie deski. Tutaj podgląd tylko. Tutaj dajecie deski. I tak. Tutaj dajecie yy, no, schodki. Albo dobra, najpierw sobie i tutaj albo nie. Nie, dobra. Yy, <laughs> przepraszam, ale już jestem po czterogodzinnym live, więc no. O, dobra. Akurat yy, tak będzie się, będzie się mniej wyróżniać. Dobra. A to ważne, bo tak by jaskrawo to wyglądało. A jakby było takie jaskrawe, to nie byłoby to zbyt ładne. Dobra, wychodzi tak. I tak. Tutaj robicie schodki, żeby wam to... Dobra. Wychodzi wam takie coś. I po tej stronie robicie to samo, ale najpierw tutaj to łączycie i tak. Mm, dobra. Tu robicie, to łączycie. Dobra, tu łączycie wszystko, żeby to było tak, jak powinno. Dobra, i to zamieniamy, bo to nie <laughs> wygląda najładniej. Trochę tutaj modyfikacji wprowadziłem. Zrobiłem to trochę wcześniej inaczej. Dobra. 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 I takie coś wam wychodzi. Taki domek. I bierzecie Yy, spruce logi i co drugą kratkę yy, łączycie tu, tu, tu i tu. Mm, nie, dobra, najpierw się może za-, zajmijmy dołem. Oj, oj, oj. Ja to chyba źle zrobiłem. Nie no. No nie wiem. No bo ile to jest? Raz, dwa, trzy. No to fajna historia. To nieźle. No dobra, zrobimy tak. Przepraszam za to, no ale... O! Dobra. Jezu. Źle to robiłem. Teraz jest wszystko ok. Bierzecie glinę. Przepraszam, miałem chwilę namysłu. Bierzecie glinę. I ja sobie tu dam w środek, a już po tych stronach wezmę oak fence'y i stone bricki. I tak, to jest... Znaczy, teraz się pogubiłem trochę. To jest dobrze. Dobra, okej. Tu glina. I tutaj też. Dobra, <laughs> przepraszam, ale już się skupić nie mogę też. O! I robicie takie... Mm, te. Takie, y, no jakby, no takie podpory do okienek. Tu możecie zrobić to samo, widzowie. Tu już od razu bez przedłużania to dam tak. By już tego nie przedłużać. Dobra. Dobra, widzowie, było cięcie. I tak, robimy tu i tu to samo, dokładnie to samo. Te okiennice i tutaj glina. I tak, co dalej? Dalej jeszcze tu możemy zrobić glinę. Jeszcze pokażę wam, jak według mnie można by ten domek zagospodarować. I dalej y, trzeba jeszcze zrobić y, tu, tu i tu.
Tu, tu i tu. I po drugiej stronie dokładnie to samo. Tu. Ojej. No, no, nie ten przycisk. Tu, tu i tu. Tu, tu i tu. Dobra, wyci... Tutaj to już też... Dobra, i mamy tak. Teraz idziemy dalej i po której stronie domu yy, robimy te yy, schodki. To tak, schodki. O, węd-, wędrowny ten. Yy, wędrowny. No jak on się nazywa? Yy, tragarz. A, jeszcze chciałem powiedzieć, że tu nie może być tego, bo tu będą yy, wejście, no to f-, fajnie. Dobra. I tak, po tej stronie robimy wejście. Dobra, robimy tak. Yy, tu zrobimy. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i raz, dwa, trzy. I tak, tu i tu. Dobra, i jak to jest tu, dotąd, to robimy to dotąd, żeby to wyszło. Tu, to robimy i schody. Tutaj kolejne. Dobra. Robimy schody. Dobra. I takie coś. Yy, bierzemy. Teraz robimy detale jeszcze. O, tutaj jeszcze w ogóle tego nie mamy zrobionego. To zaraz. Tu. Jeszcze po tej stronie. I po tej. I mamy tak. Wygląda na razie to tak. Na samym przodzie, czyli tu, y, robimy okno. Jeszcze tu zrobimy takie coś, czyli tu i tu. I tutaj dajemy tak. W tych miejscach dajemy glinę. Tu i tu. A w tych miejscach y, robimy Taki daszek. Tutaj yy, schodki i tak samo jak tam. Tu u góry robimy też tak samo, tylko yy, tu będą deski, a tu będzie takie większe okno. Dobra, robimy okna. Teraz tu okno. Takie sobie wymarzyłem, to sobie takie zrobię. Takie mi się całkiem podoba. Po tej stronie, no nie, dobra, po tej stronie po prostu zrobimy tak, tak. Tutaj glina, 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 glina. Dobra. I tak, teraz robimy, zajmiemy się wnętrzem. Oj, może najpierw drzwiami. Door. Yy, możemy wziąć te. Sprusowe. Tak, one są sprusowe. Bierzemy D. O, jeszcze tutaj zapomniałem szkła. O, i możemy jeszcze tu dać szkło. Tu dać szkło. Ten domek nie jest taki duży. Ja bym sam szczerze to mógł w nim mieszkać, bo mimo że nie lubię jakoś bardzo tego stylu, czyli takiego, bo ja lubię nowoczesny, to naprawdę no podoba mi się po prostu. Bardzo ładny domek. Podoba mi się. Dobra. Mamy to. Ten domek nie będzie jakiś super wysoki. Można go sobie oczywiście podwyższyć. To nie jest żaden problem. Wystarczy zrobić filary na początku jedno wyższe. Dobra. Tu. Tu w rogach można oczywiście dać glowstone'a lub yy, lanterny. Tutaj. Można tu dać i tu dać na przykład. I tutaj na wejściu. Dobra, mamy tak. Yy, tu dajemy raz, dwa i trzy. Tu dajemy schodki. Tu. To jeszcze trzeba zniszczyć. Dobra. No i mamy tak. Teraz jeszcze yy, tu za schodami. No tak, tu. A nie, tutaj nie można. Jednak nie. Ale tu już można. Też nie. Ale tu już tak, dokładnie. Ladder. Tutaj dam lampkę, żeby się tu nic nie pojawiło. To oczywiście można y, dać tu deski, można tu sobie magazyn zrobić.
Dobra, to jeszcze obiecałem wam, że yy, chest. Dobra. Dobra. Ten piecyk, ten piecyk i smoker. I jeszcze tu skrzynki. Dobra, mamy tak. Tu można oczywiście dać crafting table, a tu na przykład można yy, sobie dać łóżko. Yy, tak, yy, taki stolik można powiedzieć nocny. Yy, dobra. Taki stolik jakby nocny. Yy, biurko. To są s-, tu można dać na przykład, no, na przykład tu. Yy, tu można dać mm, mm, komputer. Yy, komputer, myszka. Tut-, tutaj można, no i mamy taki komputer. Tu w rogu można sobie dać skrzynkę taką lub nawet przy łóżku. I tu, mm, tu jakby ktoś chciał, choć zalecam to bardziej zrobić, się wkopać enchanting, yy, biblioteczkę, yy, gdzie? Tu na przykład. O, tu, o, yy, co jeszcze by można dać? No nie wiem, na przykład, no w sumie to by było na tyle. No i tak. Domek prezentuje się tak. Yy, jeszcze, o, wiem co można dodać. Na przykład taki brązowy dywanik tutaj. Taki na koło łóżeczka i w ogóle na całą tutaj sypialnię. Dobra.
Tutaj nie trzeba. I tak, yy, dziękuję wam za oglądanie tego. Dajcie łapkę w górę, jak wam się podobało. Yy, napiszcie jakiś komentarz, możecie podesłać znajomym. Yy, dziękuję wam bardzo za dzisiejszego live'a z dziewiętnastego grudnia. Yy, no, no i w sumie to tyle. Dzięki i cześć. Do następnego odcinka.